Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie. Mam wrażenie, że chcielibyście usłyszeć coś, co bym chciał powiedzieć, bo zrobiłem takie fajne filmy, ale oczywiście nie mówiłem, to były takie coś w rodzaju jakby reklamy. To powiem wam, że bardzo cenię sobie przyjaciół i w internecie, i w ogóle, a szczególnie cenię bardzo też i przyjaciół w formie kobiet, dziewczyn. Po prostu mam takie podejście jak do aniołów. <laughs> Może tak śmiesznie to brzmi, ale po prostu ogromnie się cieszę, jak mam w gronie przyjaciół kobiety, dziewczyny. Ogromnie się cieszę. Ogromnie się cieszę, że dużo dziewczyn ogląda i kobiet w różnym wieku mój kanał. To jest dla mnie taka radość. Oczywiście chciałem powiedzieć na starcie. Oczywiście ja tylko o samej przyjaźni myślę, bo no po prostu jak to można powiedzieć? Można powiedzieć w ten sposób, wytłumaczyć, że ja po prostu no moje przeznaczenie jest inne. Po prostu kiedyś, wiele lat temu, doszedłem do wniosku, że moja misja czy przeznaczenie, nie wiem jak to wytłumaczyć, jest przy technologii i gronie dużej ilości wspaniałych, prawdziwych przyjaciół. Między innymi w internecie i poza internetem, że po prostu ogromnie się cieszę, jak po prostu mam kontakt z przyjaciółmi, szczególnie z kobietami, dziewczynami. No, że może nieraz tak trochę można sobie wyobrazić, skojarzyć coś, że ja się tak lepię, czy coś takiego, czy takie emocje i emocje, coś takiego. Nie, to po prostu wrażenie wielkiej radości, po prostu. Niewyobrażalne wrażenie po prostu. Jak się coś dobrze układa, spełniają się marzenia, można tak powiedzieć. No, to jest taka po prostu niesamowita radość. Wyobraźcie sobie, że marzycie o kontakcie z kimś bardzo fajnym, super ekstra, mega. I to się wam spełnia. Nie spodziewacie się kiedy, którego dnia i o której godzinie i się spełnia. I to jest takie wrażenie, że po prostu trudno czasami nawet powstrzymać wypływanie łez. To jest po prostu taki szok wielkiej radości i wielkiego wrażenia. To są tak wielkie emocje, że czasami no już po prostu nie można wstrzymać łez, które wypływają.